Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam w kolejnym vlogu grudniowym na moim kanale. Dzisiaj na sam początek otworzymy kalendarz adwentowy z numerkiem 4. Z numerkiem 4. O, tutaj mamy numerek 4, więc otwieram go. I teraz obstawiajcie w komentarzach, jaki tutaj będzie rysunek. Uwaga, 3, 2, 1. Bałwanka takiego śmiesznego. To był na razie taki wstęp, a teraz do zobaczenia w grze Brawl Stars. Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara i witam was w kolejnym kupowaniu karnetu na moim kanale. Dzisiaj kupujemy karnet zadymiarski i będziemy dzisiaj odblokowywać nowego zadymiarza Lola.
Say hello to my little friend.
Nagrywa się to? Nagrywa. Dobra, mam 178 gemów, więc kupujemy!
Look at the eyes, Chico. They never.
Okej. Na sam początek odblokowujemy sobie nowe przebranie do Bulla. Okej, dobra, najpierw Megabox, a potem piątkę. Niestety, słuchajcie, cały czas mi nic nie wypada. Mam nadzieję, że z tego karnetu zadymiarskiego coś mi wypadnie oprócz nowej zadymiary. Dobrze. Oczywiście was zachęcam do zostawienia łapki w górę. Jak wyjdzie oczywiście nowy sezon, to postaram się szybko dojść do 30 poziomu, tak jak dzisiaj. I po prostu no kupujemy 10 sezon, wtedy będziemy jeszcze kupować. Pyk. Okej, coś wypadło nam. Nita, gwiezdna moc. Niedźwiedź Nity atakuje szybciej. Odstęp między ciosami jest między o 60%. Okej. Pyk. Kolejna gwiezdna moc.
Okej, teraz Megabox, piątka. I teraz odblokowujemy nową zadymiarę. Zostawcie teraz subskrypcję na moim kanale, a ja klikam nową zadymiarę za 3, 2, 1. Jest! Wreszcie 9 na 9 chromatycznych zadymiarzy. Dobra, teraz maksujemy Lolę. Dobra. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego ja nie nagrywałem no, kupowania karnetu, to dlatego, że ja po prostu no, szybko chciałem dojść do nowego zadymiarza. Okej. No i oczywiście też wesołych świąt wam życzę, bo już święta Bożego Narodzenia się zbliżają wielkimi krokami. Więc no oglądajcie moje odcinki, bo naprawdę bardzo dużo rzeczy może się wydarzyć jeszcze na tych odcinkach. Nagrywa się to dobra. Tutaj do Loli. Następne pyk. Maksujemy Lolę i ostatnie punkty mocy. Pyk! Okej, i teraz maksujemy Lolę. Ekstra, dobra. I chodźmy teraz na rundkę na solo. Jedna rundka dzisiaj. Napiszcie też pod tym filmem, czy cieszycie się, że kupiłem ten sezon. Wow. Wow. No tutaj jest Szelka, więc dawaj Szela, no chodź. Naprawdę? <laughs> Szela się mnie boi. No i nawet ekstra, no i nawet ekstra, no i nawet... Pyk. Pudło! No chodź. Chodź tu. Pyk. Pyk.
Tutaj chyba ten ult robi coś takiego, że jest ze mną chyba jakiś pomocnik, nie wiem, potem przetestuję ją sam.
Ready for my close-up?
Jeszcze i teraz uwaga, jeżeli będziecie chcieli, żebym nagrał odcinek z,
Am cute.
że po prostu gram w Brawl Stars, ale nabijam na Loli jakąś rangę, na przykład 20 rangę, to możecie napisać mi w komentarzu pod tym filmem.
I'm an icon, a legend, and
No i słuchajcie,
don't you know my dance?
jeszcze do tego, no i po prostu jak będzie pod tym filmem, dobra, jak będzie pod tym filmem 20 łapek w górę, to wtedy po prostu
Oh, poor baby.
to wtedy po prostu to zrobię. Ekstra 176 on jest ekstra.
Hola, Charlie.
Okej, słuchajcie. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, no i napiszcie w komentarzu. Pa!